Hejka kochani, tutaj ekipa Cool Kids z kanału TocaKitty Gra. Dzisiaj będziemy robić w sumie chyba czwartą część od poszukiwania wszystkich krampetów w Toca Boca. No właśnie, ja jestem Lenka, ja jestem Laura, a jestem Marysia. No dobra, musimy na razie to zostawić tutaj, tego diamanta też. O, to jest jakby już pełne. No to musimy nową kistę poszukać. Mam nadzieję, że tu jakaś się znajdzie. No dobra, obojętnie. Najpierw, ale musimy wziąć po prostu tej krampeta. Tutaj jest, on się nazywa chyba Crumpet. No dobra, najpierw musimy się iść, ale wszystko wypróżnić, bo już mamy za pełny karton. Okej. O właśnie, te krampety zbieraliśmy w ostatnich odcinkach. Jeszcze te, co mamy tutaj w siatce. No dobra, no to je tutaj rozkładamy. Śliczne krampety. Ale ich dużo ostatnio nazbieraliśmy. No dobra, mam nadzieję, że uzbiera nam się więcej. Uda nam się uzbierać więcej. No dobra, ale nie możemy chyba tak ruszyć bez pudła. Pozrywamy te kwiatki, żeby zjadły nasze krampety. Jakby do tej miski. Hopsia, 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 kwiatki dla naszych kochanych krampetów. O, ten już je jakby ten kwiatek. No i bierzemy ten karton. Bo krampety są ludzkie, no, jedzeniożerne i kwiatożerne. No dobra, idziemy czy nie? A nie, jeszcze nie idziemy, bo musimy schować ten diament. Wyłącz się. No dobra, to już nasz drugi diament. To idziemy, ekipo. Aha, tak w ogóle, kochani, musicie oglądać nasze wszystkie inne odcinki z nami i z Robloxa jeszcze. No i oczywiście musicie zasubskrybować ten kanał oraz jeżeli wam się podobało, zostawcie łapki w górę. No i oczywiście też jak się wam tylko podobało, subskrypcję, bo inaczej to nie ma sensu. No dobra. No ale obojętnie.
No to idziemy. Pyk, ha, ha, ha. Jesteśmy teraz, no, w tym takim miejscu, gdzie są dekoracje. No i tutaj mamy taką słodziutką krampetkę. Ale ona jest cute, dobra, bierzemy ją ze sobą. No. No dobra. No to idziemy dalej. Tak. A ona ma takie cute oczko. Ona jest taka cute jak ja. No nie zaczynaj się znowu chwalić. Teraz jesteśmy w moim ulubionym miejscu w dzień przed Halloween. A więc po prostu przed nocą Halloween. Bo tutaj zawsze się bawię przed Halloween. O, patrzcie, konik śpiewa. Waka, waka, e, e. E, samina, mina, e, e, waka, waka, e, e, a skrypka musi tak. Ale to dziwne, od kiedy konie umieją śpiewać? W ogóle od kiedy mówić? No dobra, to jest jakby taki kadynia i jak się na nią kliknie, no to to jest crumpet. Się otworzy, no to jest taki farmer crumpet. Już jesteśmy. A gdzie? W strasznym miejscu. I tutaj jak się odkopie ten grób, to jest bardzo scary, to jest crumpet. Jakby on czasem jest w tej skrzyni, czasem nie ma. Ale tak mi się wydaje, że jak będzie dzień, to go tutaj nie ma. Albo jak świeci jasne światło, no to go nie ma. No dobra, zaświecę zaraz światło. Dobra, zaświeciłam światło. Nadal jest? Ach, to nie wiem, znowu zgaszę. Zgasiłam. Ale to jest scary. Musimy go ale wziąć ze sobą, nawet jak jest taki straszny. Tutaj jest crumpet, którego można zaadoptować. Chodźcie z nami, widzowie. No. I właśnie w tym domku jest taki sweet crumpet. On wygląda trochę jak dalmatyńczyk. No właśnie, bo ma taki punkt na oku. No i te domki są też idealne do zabawy chowanego. No. Tylko niestety za małe. No to idziemy dalej. Wiu. No dobra, już jesteśmy. Musimy najpierw te crumpety rozpakować. O. No dobra. A teraz spróbujemy jeszcze ostatnie crumpety znaleźć. No właśnie. Marysia! Wreszcie cię znalazłam! Jak mogłaś? Uciekałaś mi z domu!
Mama Marysi, mama, co ty tu robisz? Szukam cię już po nocy, przecież ja już zauważyłam, że nikt nie chrapie. Przecież ja cię zauważyłam. Jeju, no. Dziecko, jak ty mogłaś? Dostaniesz karę! Ale na co karę? Co, Marysia? Nie! Proszę pani! Zaraz zadzwonię do waszych rodziców. O, o! Prosimy, niech pani tego nie robi! Jeju, no Marysia, jak ty mogłaś? Bez pozwolenia, dziecko! Dostaniesz szlaban na tableta. Albo na przychodzenie do mojej cukierni. Tak. Nie wolno ci tydzień przychodzić do mojej cukierni. Ale mamo! To nie jest tak, jak myślisz. O tak, tak, to jest tak, jak myślę, bo ja taka głupia nie jestem. Marysia, no to sorki, no to pa i wyślemy ci jakieś dwa, tam dwa crumpety. Jakie znowu crumpety? Co to jest znowu? Coś ukradłaś? Nie, no ja nie mogę. Ale będzie miała Marysia przewalone. Jej mama jest na serio ostra. No, w sumie my też. Szybko! Musimy wziąć szybko tego crumpeta. On jest tu. Szybko. Musimy bardzo szybko to robić, żeby mama nie uwierzyła mamy Marysi i żebyśmy szybko były w łóżkach. No właśnie, no właśnie. Przed chwilą miałam głos tak jak Marysi mama. Jesteśmy, znowu zapomniałyśmy pudła. Może Marysia je miała. No dobra, nie wiem, obojętnie. Musimy jakieś nowe znaleźć. Ale możemy sobie chyba też trochę w rękach ponosić. O, ale cute, to jest crumpet elf. Aha, totalnie cute. O, całe szczęście, tutaj są siatki. I to dużo, dobra, ja biorę. Tutaj nic nie potrzebujemy, ale tutaj jest jakby kod. Najpierw naciskamy niebieski guzik i po prostu tutaj musi się pojawić crumpet. Gdzie są guziczki? La, la, la. Tu. Różowy i jeszcze teraz chyba żółty. Chyba on jest za panią kasjercią. Czemu powiedziałaś kasjercią? Nie wiem czemu. Może za tym obrazem? Tak!
Tak mi się powiedziało, no sorki. Ale teraz... Tada! Mamy sweet crumpeta. I diamenta. Dobra, ty trzymasz diamenty. Okej. No dobra, no to idziemy. Już jesteśmy. Tutaj powinien być krąb. No tu jest jakby tak dużo tego jedzenia. I tu jest guzik, a tutaj jest crumpet. No dobra, bierzemy crumpeta i zjemy te jajka, bo jesteśmy już trochę głodne. Jam, jam, jam. No dobra, to idziemy dalej. No właśnie. No dobra, mamy te crumpety. Pyk, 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 pyk. Aha, i jeszcze tego diamenta trzeba schować. Jak je sprzedamy, no to dopiero będziemy mieli kupę kasy. Na rzeczy dla tych crumpetów. Ale ekstra zebraliśmy wszystkie crumpety w Toca Boca. No dobra, musimy przyśleć dwa crumpety Marysi. No dobra, myślę, że ten jej się spodoba. I może jeszcze damy tego. Ona lubi taki styl. No dobra, no to damy to w sumie do tej siatki. I do tego z tą truskawką. Bo ona lubi jeść truskawki. Tak mi się wydaje. Bo tak też wygląda, taka truskawkowata. No dobra, a nam sobie weźmiemy crumpety? No chyba też jakieś dwa. A resztę zostawimy tutaj. No dobra, no to ja biorę tego niebieskiego i tego doktorka. A ja biorę tego i tego. Chcesz u nas może nocować? A dobry pomysł, przenocuję u was nockę. No tak, ale może być, że no za mało, że potem no. A pewnie twoja mama zapomniała, że no, że nie przyszłam na noc. Okej, to idziemy do mnie do domu. Hopla!
Hopla! Wii! Ale ekstra. Szkoda tylko, że się to skończyło bez Marysi. No dobra, odstawimy na razie te rzeczy. Chcesz na górze spać czy na dole? Ja wolę u góry. Okej, no to ja będę na dole. No dobra. Niech będą tutaj jakby u mnie te crumpety, a u ciebie twoje crumpety. O, tylko ja nie mogę się wtedy położyć. No to u mnie tutaj, a u ciebie tutaj. No dobra, ale musimy jeszcze wziąć nasze serduszko do środka. Ale zimne. No w końcu jest zima. Już jest rok 2025, szczerze. No właśnie, ale musimy iść jakby spać. To dobranoc. Dobranoc. A, jeszcze jedno. Muszę zrobić jakby slime Marysi. Cyk sobie i niebieski. A, idę spać, ale jestem potem zmęczona wszystkim. A, ale mi się dobrze spało. Muszę obudzić Lenkę. Co? Laura? Lenka? Laura? A, co mam? Dlaczego jest Laura? No nie pamiętasz, przecież przyszła do nas na noc. A, chyba zapomniałam. Wiesz, kochanie, tak już ze starością ta pamięć. A co to są za zabawki? No, Laura przyniosła. Laurusiu, wstawaj. Ała, wszystko mnie boli. To przez te kram... Sz, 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 sz. My idziemy się bawić. Hehehe. No dobrze. Dziewczynki, ja mam sobie jakieś śniadanko. Laura, nie możesz się wypowiedzieć. No sorry, ja nie umiem kłamać. No dobrze, kochani. Jak wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie oraz oglądajcie wszystkie inne odcinki o crumpetach i wszystkie też inne odcinki. Bajo!